Jak nazywa się Leroy Fer, który zmienił klub?
Transfer.
Tak się nazywa ten zapomniany piłkarz. Kto jeszcze pamięta Leroya Fera?
Ja pamiętam.
Łapa w górę.
Queen's Park Rangers grał i w Norwich też, nie?
Tak, na przykład.
No właśnie.
Swansea, <laughs> po drodze też było.
Swansea też.
Wraca quiz transferowy, bo trwa już okno transferowe.
Kiedy to były, jakie to były czasy swoją drogą? Który rok?
Już się dzieje dość sporo w świecie piłkarskim. U nas też już pierwszy odcinek tego typu wylądował. Tego typu?
No.
Tego typu.
Tego typu, no ten.
Tego typu. Ten typ tak ma.
Tego typu, to mówił Tiger to mówił.
Norwich 13,
Tak, tego typu.
No.
krzywy. Norwich 13-14, 14-16 Queen's Park Rangers, 16-19 Swansea.
Musiał to sprawdzić.
Ale wiesz dlaczego?
Człowiek telefon.
Bo nie, bo jestem się gotów założyć, że gdybyś mi kazał rozpisać Fera, to na pewno pomyliłbym się o rok. I to jest zadanie dla wszystkich widzów, żeby dzisiaj nie mylić się o rok, bo pewnie tak będzie.
A o hip-hop można?
A pomylić się o hip-hop? Jak się myli o hip-hop? Nie rozumiem.
A no tak samo jak się pewnie myli o rok.
Rozumiesz?
Nie.
Coś udało teraz, że nie rozumiesz moich żartów.
Serio, rozumiesz czy nie?
A rock, muzyka, ojej, ojej. <laughs>
O Boże, dobra.
O Boże! O Boże, słuchajcie, zaczęło się grubo, lećmy z tym.
Wow.
Przesuń się, bo cię nie będzie słychać.
Linki w opisie, wpadajcie tam.
Słychać mnie!
Właśnie, a propos linków w opisie, to bardzo istotna sprawa.
Sociale i Fortuna. Właśnie, tak, na wstępie tego materiału Fortuna przyszykowała specjalnie dedykowaną dla społeczności piłkarzyków ofertę. Warto się z nią zapoznać, wszystkie szczegóły znajdą się w opisie, pojawią się również informacje na naszej facebookowej grupie, tak więc odsyłamy, bo jest szansa zgarnąć bonus pomimo pomyłki na kuponie.
Jesteście wyróżnieni w tym momencie.
Tak więc zachęcamy do zapoznania się, jeżeli jesteście pełnoletni oczywiście.
Dokładnie.
To prawda, a Krzywy, ty nie pomyliłeś miesięcy?
I nie i wiem, że nie jest listopad, ale I don't care.
A dlaczego? O co chodzi? A że wąs.
Movember.
O, wąs. Dobra, nie przedłużamy, bo
Ale o te części ciała w przypadku mężczyzn trzeba dbać zawsze, więc Movember trwa cały rok.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
opowiadacie tutaj różne rzeczy niezwiązane z dzisiejszym
Banialuki, głupoty.
Ja
quizem,
Bo chcemy
myślę,
a czekają...
odwlec nieuniknione.
że część osób już wyszła z tego quizu.
Kompromitację.
Tak. Pierwszy przykład. Miguel Almiron
No fajnie, no.
No dobra.
do Newcastle.
Okej.
Skąd? I kiedy?
Zapewne się pomylę o rok.
To jest tak swoją drogą patrzyłem się, przygotowując ten quiz na skład Brighton i Newcastle. Brighton przede wszystkim to są naprawdę takie postaci, które dopiero zaczęły świecić u mew i one tam zaczęły faktycznie pokazywać się od tej najlepszej strony, więc kibicuję bardzo ich dalszym sukcesom.
Brighton? Tak.
Dobra, to co, sprawdzamy?
Czekaj, kurde.
Aha.
No.
Nie wiem, mam to na końcu języka, nie będę przedłużał. 2018 z
Atlanta.
Atlanty, ale nie FC, tylko United, bo ty cały czas mylisz.
Atlanty, tak. Ale Atlanta United, no.
United.
Atlanta United. Ale dobra, no Atlanta.
Tak, ale Krzywy cały czas to
A z Atlanty,
No.
zapisuje jako FC.
zapomniałem całkowicie, ale rok.
I rok 2019, więc Krzywy tutaj z kompletem.
Jest! Komplet! Pamiętam, że ten transfer był na naszym kanale, więc to musiał być 19 rok.
To teraz Juan Foyth. Do Villarreal oczywiście.
Okej.
Skąd? I kiedy? Tutaj mogę podpowiedzieć, że trzeba mieć na uwadze wypożyczenie, więc żebyście się nie przestrzelili z rokiem albo z techno.
No.
Chodzi oczywiście o Spurs.
Spurs 2022.
21.
21. Kurde, zastanawiam się, na ile bliski to jest transfer.
Niestety. To jako, że ostatnio u nas na kanale było sporo o Milanie, to teraz jeden z reprezentantów Rossoneri, Bennacer.
Piłkarze Milanu, no. Ismael Bennacer, okej.
Dokąd?
No do Milanu.
Okej.
Dlatego powiedziałem o Milanie.
Oj, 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 patrzyłem ostatnio na jego historię i zapomniałem, gdzie on grał wcześniej.
Tak przypuszczałem, że mogliście grzebać trochę. Przy okazji czy to meczów Ligi Mistrzowych, czy przy okazji materiału.
Nie wiem, może to było...
Kurde, no ale ja się pomylę o rok znowu.
A drużynę masz pewną?
No raczej tak.
Czy jest to ten klub, który ci kupon zrobi?
Już?
Empoli 2020.
Empoli? Empoli 19.
Tak. Jest to Empoli, jest to 2019, więc znowu krzywy z kompletem.
Jest!
Brawo.
Klasa.
Mamy 5-2 tym samym. No to w takim razie teraz Kunia do Herty.
Do Herty, okej.
Do Herty.
Kunia do Herty.
O kurde.
Kunia. O Kunia. Jest tu jakaś rozbieżność, więc to dobrze.
Ale kurde, nie wiem.
No, sprawdzamy.
Lipsk 2020?
Lipsk 2020.
PSG 19.
Jest!
Więc tym razem
A, nie wiem dlaczego.
Ja nie mogę,
Adamowi się udało
A on był
ale co za...
to być.
PSG czy nie?
Matheus Cunha w PSG.
Nie wiem, dobra, nieważne. Może jakieś zaćmienie miałem.
Jako że spodobał mi się ten przykład z Bennacerem, to teraz pozostajemy znowu w Milanie.
Może? Czyli 2 punkty zgarnąłem, 4.
Tak, pozostajemy w Milanie znowu i teraz Frank Kessie.
No.
No.
Do Milanu, ponownie.
Okej.
<laughs> Przepraszam, ale uznałem to
No słuchaj, no ja będę cię pilnował.
dobrze, ale uznałem to za coś oczywistego z uwagi na to, że zrobiłem wstęp o Milanie.
Nie wiem, czy nie wcześniej.
Klub powinien być prosty, ale z rokiem możecie mieć problem.
Klub jest prosty, ale rok jest trudny.
Klub jest prosty, ale z rokiem możemy mieć problem.
Ale z rokiem możecie mieć problem. No, tak myślałem.
2017 albo 18 chyba nie wcześniej. Może wcześniej?
Jest to 2019 Atalanta, więc Krzywy, gratulacje, 2 punkty.
Atalanta? No to fajnie poleciałem. Ale miałem 18 wpisane, zmieniłem na 17, więc to i tak mi nic nie dało.
To teraz druga połowa dzisiejszego quizu.
Nie dałoby nic.
Tak jest.
Rafael Guerreiro do Borussii. Skąd i kiedy?
Oj, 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 oj.
To trochę cięższy przykład, mam wrażenie.
Mam wrażenie, że stąd. A, ten klub na pewno był tam na rozkładzie u niego, ale.
Ha.
Okej, sprawdzamy.
No, ale nie wiem, to strzał jest.
To są
To jest szybko.
Daliście...
dwa strzały mam.
Kon 2015?
Koło 18.
A jest to 2016 i Lorient.
Nie! Co?
A.
Lorient?
Mhm.
Z Lorient przychodził?
Z Lorient.
O kurde. Ja, nawet ten rok nie ustrzelony, no co za pech.
Ale dobrze z tym kołem kombinowaliśmy.
2018? Kurde.
To teraz
Bo on jest wychowankiem chyba Kon.
No chyba tak.
Forsberg do Lipska. Skąd?
O Jezu, przecież on tam jest 500 lat.
500 może nie, ale faktycznie, biorąc pod uwagę, że jest już 2023 rok i bliżej nam do 30, to tak. To się mija Adamowi tobie, nie?
No mi trochę mniej.
Ty tobie bliżej do 20 jeszcze.
Nadal.
Forsberg.
Masz ilu teraz?
Emil Forsberg.
18?
Forsberg?
Nie wiem.
Ja nie pamiętam, skąd Forsberg przychodził do Lipska, szczerze powiedziawszy.
Też nie wiem.
Dałem A, czy co ja gadam?
Aik.
A I K.
Przychodził z Malmo, więc tutaj brawo, Krzywy, ale w 2015 roku, więc niestety nie udało się.
Malmo. Kurde, ale... Ja!
Jest forma dzisiaj.
No to bijesz mnie ostro.
Teraz mnie Adam przegoni na pewno.
Masz dychę już, czy nie?
Nie, 8 na razie.
Okej.
Okej, to teraz kolejny przykład. Osimhen do Lille. Skąd? Przygotowując, zastanawiałem się, czy ten przykład klubowo będzie dla was jakimkolwiek wyzwaniem, czy nie.
No czekaj.
Właśnie mam dylemat, wiesz? Mam dylemat. Jak to było do końca z tym Osimhenem? Wchodzą oczywiście w grę dwa kluby, czyli Wolfsburg i Charleroi.
No.
I teraz pytanie, czy on się odbił od Wolfsburga i odbudowywał się w Charleroi, czy on w Charleroi zrobił robotę i w Wolfsburgu rozczarował? Zawsze mam problem z tym.
A ty?
A ja nie mam z tym problemu.
Widzisz? To się od krzywego.
Dobra, na początku miałem Wolfsburg, zmieniłem na Charleroi, to jest zabawa tylko.
A jest to Charleroi i 2019, tak więc obaj macie
Dobrze zmieniłeś.
Jest.
tutaj maksimum 2 punkty lądują na waszych kontach.
Sieben.
To teraz Zakaria do Mönchengladbach.
O nie.
Nie wiem. Nie wiem.
Kurczę, nie wiem, coś tak od razu, to było moje pierwsze skojarzenie, nie wiem dlaczego. Może złe. Może złe.
Strzelam kompletnie.
Jest to Young Boys i 2017 rok.
Zurych? Young Boys, kurde. Jest! Nie. O Jezus! <laughs> Nawet nie wiem, co ja zapisuję.
Uff, to całe szczęście.
Nawet nie ma 50% u Adama. Krzywego jest.
No nie ma, nie ma. No niestety.
Dobra, to ostatni przykład. Sergio Canales do Realu Betis. Skąd i kiedy?
Uuu. On ma trochę pokręconą ścieżkę.
Twister.
Nie wiem, strzelam. Tomek Ćwiąkała by wiedział, miałby komplet. Ja się nie wstydzę tego, że nie mam.
No z pewnością.
Bo to dla mnie był dzisiaj trudny quiz, kurczę. Aj, za dużo takich pułapek i kurczę, te lata, jestem w nich tak fatalny, ja nie potrafię sobie tego Już ja bym nie wiedział, kiedy ja maturę zdawałem, gdyby nie to, że mam punkt odniesienia w postaci
Ty zdecydowanie wolisz zimę.
Ja z koniec was raz... Nie, z tobą się kłóciłem, że ty powiedziałeś, że w 2012 zdawaliśmy, a powiedziałem, że w 2013.
No i też, ale tylko dlatego, że
No a w którym zdawaliśmy?
2012.
w 2013.
12.
No.
2013, ale wiem to tylko dlatego, że coś z Arsenalem jest związanego 2013 i z moimi kumplami z pierwszego roku studiów, że mecz chyba wspólnie oglądaliśmy w...
Dobra, sprawdźmy, zweryfikujmy. Proszę, nie wyciągaj telefonu, żeby sprawdzić zdjęcie.
Nie wyciągam, nie. Real Madryt 2014.
Wydaje mi się, że on po Realu opuścił na rzecz któregoś klubu.
Nie, niestety.
Nie wiem, czy nie wrócił do Racingu Santander albo do Walencji.
Nie, był to Real Sociedad w
Sociedad. W którym roku?
Sociedad był.
2018.
Okej.
Więc tutaj w ogóle przestrzeliliście obaj. Ty w jedną stronę, ty w drugą.
Nie wstydzę się tego. La Liga poza Realem i Barcą to nie jest moja mocna strona.
Szybki quiz transferowy dzisiaj. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jutro kolejny materiał na naszym kanale.
Tak jest.
Wbijajcie też na profil Fortuny, bo tam na kanale, tak, to
Kanal S.
Na kanale z Fortuny.
dlatego wbijajcie na kanale z piłkarzyków i na kanal Fortuny, bo tam z kolei będzie gościnny materiał, będzie materiał z gościnnym udziałem Tomka Ćwiąkały, więc będzie fajnie.
Na kanale z Fortuny. Tak jest. Tomka, który miałby za kanale Sa na pewno dobre punkty. I pewnie na swoim kanale się też o kanale się gadał, nie?
Tak.
Było, tak, wydaje.
Nie przesadzajmy tego.
Niejednokrotnie.
Na razie, hej.
<laughs> Siemka, hej.
Siema.